O, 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 o! O, cholera! No tego nikt się nie spodziewał. W wyniku uszkodzeń sterowiec należący do barona von Dorfa spada na ziemię w rejonie lasu. Emil, Freddy, Anna oraz pies medyczny wyruszają tam w celu odnalezienia Karla, ojca Anny oraz barona. Anna odnajduje Karla przygniecionego przez windę. Po opatrzeniu ran Anna dowiaduje się od Karla, że baron wraz z jej ojcem w ostatniej chwili uciekają ze sterowca za pomocą samolotu. Emil, Freddy oraz pies medyczny próbują dostać się do Karla, ale zostają wraz z Anną złapani przez oddział francuski. Karl zostaje eskortowany do obozu dla jeńców wojennych wraz z Anną jako opiekunka. Emil stanął przed sądem wojskowym za dezercję, lecz jego czyny dokonane w mieście Reims sprawiły, że powrócił na front.
February twenty-first, nineteen sixteen. Winter had descended on the front. After joining back up with the army, Emile and Freddie were stationed near Verdun, suffering like many others from the harsh winter. That morning, the arrival of the mail raised spirits, but Marie's letter did not bring good news. In Saint-Mihiel, food was scarce, disease was rife, and the number of dead was growing. Out of this grim news, however, there was one ray of light, a photo of his grandson, Victor, standing on both feet and learning to walk.
Don't worry, Fred.
Okej, ja już go pamiętam. Bitwa pod Verdun, która niestety była potężną masakrą, że tak długo się trzymał, długo trwała. A niestety, mogę to można powiedzieć, kolejna decydująca bitwa, jak to było podobnie o, o Marne, tylko że niestety, niestety ledwo co pamiętam, bo naprawdę długo trwała. Niestety mam zaniki pamięci związane z historią, ale dobra. Pojemnik na tytoń. Pojemnik na tytoń wykonany z łuski po naboju. Niektóre pociski wykorzystano ponownie. Czasem zużyte łuski dostarczały po prostu ciekawych wrażeń estetycznych. Zdarzało się również, że żołnierze tworzyli z nich przedmioty codziennego użytku. Tytoń był stosunkowo rzadki, dlatego żołnierze za wszelką cenę starali się chronić go przed wilgocią. Wiele relacji z okopu opisuje szczególną radość żołnierzy z bożonarodzeniowych cygar, specjalnych prezentów, które otrzymywali na święta. Co tu mam sprawdzić?
Fromage.
A, skarpeta, jak, od skarpety po atrament. Okej, rozumiem. Dobra, ale zobacz, najpierw wyczaję, czy tutaj niby jest coś ciekawego, widzę tutaj. A, chcę zapisać, okej, już rozumiem, chcesz napisać list. Mamy kolejny dziennik do odblokowania. I jeszcze ma właśnie tutaj widzę, że O, dobra. Czyli wszędzie, dobra, przeczytajmy. piętnastego czerwiec tysiąc dziewięćset piętnastego. Nigdy nie zdołam odwdzięczyć się Annie za to, że po katastrofie Zeppelina uratowała Karla. Wiedząc, że znajduje się on z dala od frontu i przebywa w obozie dla jeńców wojennych, jestem dużo spokojniejszy. Cieszę się, że nic mu się nie stało. Mam nadzieję, że Marie ma się dobrze i w Saint-Michel mimo niemieckiej okupacji. Mhm. Jeszcze mamy tutaj, piętnastego czerwiec. Ile szczęścia może mieć jeden człowiek? Znajduje się tu ogromna katedra, która sprawia, że ciągle myślę o tobie. Odesłała, odesłała mi z powrotem do wojska. Nie ułatwi to moich poszukiwań. Ciekawe, o kogo chodzi. Jeszcze mam tutaj sporo. dziesiątego marca tysiąc dziewięćset piętnastego. Kolejny dzień, który wydawał się nie mieć końca. Na każde uratowane życie przypada tyle straconych. Ci biedni młodzi ludzie, zranieni, okaleczeni do końca życia. Nie mogę ich opuścić, nawet jeśli jedynie co mogę zrobić, to trzymać ich za rękę, gdy zasypiają po wsze czasy. Jeszcze dwudziestego drugiego kwiecień. Ojciec został porwany przez niemiecki regiment i, za, regiment i zabrany na podkład Zeppelina. A on się tak boi wysokości. Najwyraźniej dowiedzieli się o jego badaniach. Proszę cię, tato, nie próbuj być bohaterem i współpracuj z nimi. Nie chcę cię stracić. Jestem na niego tropie, a wraz ze mną za Zeppelinem podążają ci dwaj żołnierze, których spotkałam. I piętnastego czerwiec. Byłam przerażona, gdy zobaczyłam dziś katastrofę Zeppelina. Na szczęście ojca nie było na pokładzie, ponieważ baron zabrał go do samolotu. Udało mu się uratować zięcia Emila, zanim wysłali go do obozu dla jeńców wojennych. Jego nogi były w strasznym stanie. Pozostanę z nim, by mieć pewność, że wszystko jest w porządku. Okej, tutaj raczej już... O właśnie, o jeszcze tutaj mogłem coś znaleźć. dwudziestego drugiego kwiecień. Dzisiejszego, nie wiem, czy to przeczytałem. Dzisiejszego ranka V I P von Wohldorf rozkazał nam pojmać jakiegoś naukowca. Armia interesuje się jego pracami, najwyraźniej mógł on pomóc Niemcom w wygraniu wojny. Wydaje się być miłym człowiekiem, ale ciężko... A, zaraz to jednak czytałem. Okej, no może czytałem. Jeszcze mamy tutaj. Jest dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset piętnastego. Wiktor z każdym rokiem coraz bardziej przypomina Karla. Nie ma dnia, żeby o nim nie myślała. Niemcy rekwirują całe nasze plony. Najwidoczniej w Niemczech brakuje żywności. Udało mi się schować trochę zapasu na następną zimę. Nie mogę się doczekać, kiedy ta głupia wojna się skończy. A będzie trzeba poczekać jeszcze ze dwa trzy lata. A coś to było? A, jednak nie. Widzę tutaj zmywak. Okej, tutaj jakieś mydło, ale nie mogę tego wziąć. Widzę jakieś jeszcze manekiny. O, jeszcze fakty. O kurde, ile zbiorników. Dobra. Wykarmić front. Zaopatrzenie milionów ludzi na froncie w jedzenie było logistycznym koszmarem. Codzienna dieta składała się głównie z chleba, ryżu, zupy, tylko czasami z mięsa i suszonych warzyw. Paczki z jedzeniem otrzymywane z domu były zbawieniem dla żołnierzy. Brytyjskim żołnierzom przysługiwał około pół litra wina oraz sto pięćdziesiąt mililitrów rumu każdego dnia. A to nie lepiej wodę zastosować? Bo będąc pijanym, ledwo co przycelujesz. Jednym z obowiązków żołnierzy był transport jedzenia za linię frontu, by zaopatrzyć współtowarzyszy w ich racje. Czasami pożywienie nie docierał do frontu, przez co żołnierze piechoty musieli się obejść bez jedzenia i picia przez kilka dni. Auć, auć.
osiemnaście miesięcy później. W trakcie osiemnastu miesięcy walki linia frontu prawie się nie zmieniła, lecz każda ze stron okopała się i próbowała przyjąć pozycję przeciwnika. Sprawą wojny na wyczerpanie, w której ucierpiała także ludność cywilna, rok tysiąc dziewięćset piętnasty zapisał się na kartach jako najbardziej krwawy. Pod koniec tego roku braki w ludziach i pożywieniu stały się bardzo odczuwalne, a szczególnie problematyczne stały się niedostatki amunicji. Mhm. Jeszcze drut kolczasty. Wynaleziony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku drut kolczasty był już częstym elementem obrony okopu, jednak dopiero Wielka Wojna rozpowszechniła jego zastosowanie. Tysiące jego ton rozłożono na ziemi niczyjej. Obie strony poszukiwały strategii i narzędzi, takie jak nożyce do cięcia czy żelazne haki, które pozwoliłyby pokonać zapory wykonane z drutu. Najefektywniejszą metodą okazało się intensywne bombardowanie i tę taktykę zaczęto powszechnie stosować. Martwi żołnierze leżący na zasiekach z drutu kolczastego do dziś stanowią jeden z najwymożniejszych symboli okrucieństw wojny. No niestety, jeszcze w Verdun, o świcie dwudziestego pierwszego lutego Niemcy rozpoczęli bitwę, która miała na celu przedarcie się przez linię aliantów. Walki trwały ostatecznie trzysta dni. Niektóre po-, kluczowe pozycje kilkukrotnie przechodziły z rąk do rąk, zanim ostatecznie utrzymali Francuzi. Po bitwie zostało pobojowisko usłane ciałami. sześćset tysięcy pole-, tysięcy poległych na obszarze stu sześćdziesięciu kilometrów kwadratowych dało prawie jedno ciało na każde dwieście sześćdziesiąt sześć metrów kwadratowych. No niestety. I oznaczenia wojskowe. W Wielkiej Brytanii istnieje sześć medali wojennych, które najczęściej zastosowano British War Medal, Victory Medal, tysiąc dziewięćset czternaście piętnaście Star oraz tysiąc dziewięćset czternaście Star. W sumie oznaczenie British War Medal nagrodzono sześć i sześć, sześć milionów sześćset tysięcy żołnierzy, Victory Medal sześć i siedem, siedem dziesiątych miliona żołnierzy, tysiąc dziewięćset czternaście tysiąc dziewięćset piętnaście Star dwa miliony żołnierzy, a tysiąc dziewięćset czternaście Star trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy. Bardzo częsta była kombinacja Star, Victory Medal i War Medal, przyznano ich ponad dwa i pół miliona. Zyskał nawet żartobliwe miano Pip, Squeak and Wilfred, inspirowane postaciami z kreskówki drukowanej w Daily Mirror, psem, pingwinem i królikiem. Hm, całkiem ciekawe. A o co tu chodzi? To jakby je ustawili jakby się w szereg, ale... A, pewnie po jedzenie. A dobra, skupimy się co to... O, tutaj mogę coś zdobyć, ale raczej nic z tego nie weźmiemy. Okej, tutaj chodziło, żeby tu... O, jest tu gołąb. Dobra, najpierw sprawdźmy, czy tutaj mogę się przedostać? Raczej nie. Ale zależy co... O! Jest tu jakiś chleb. To kogoś sobie weźmiesz? Szybko za mną. E, czekaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. John... O kurde, wydawało mi się, że ten John nie zabierze chleb. Dobra, czy masz? Czy masz? Weźmiesz? Chyba się mogę to wziąć. Bardzo postawię tutaj i powinien to odwrócić uwagę gołąb, gołąbka, co nie? O! Teraz powinno pomóc.
O, kurde, wydawało się, że mamy złą gąbkę, ale tu widzę, że mamy pióro. To idealnie się sprawi jako długopis. Okej. Niech będzie. A zatem ruszamy dalej. Właśnie tu na górę mogło się jeszcze udać. Widzę, to też kolejna pamiątka. Jest to karta do gry. Ponieważ dni spędzane w okopach potrafiły się niezwykle dłużyć, dla zabicia nudy żołnierze spędzali czas w grze w karty, czytaniu, pisaniu i tworzeniu różnych przedmiotów z tego, co akurat znaleźli. Niemcy grywali głównie w skauta, Francuzi w manile, a ich Brytyjczycy sojusznicy w chwali piętę, poker czy kartowy lub ponton, odmiana gry w oczko. A akurat niestety rzadko gram w karty, więc o, mamy skarpetę, ale jest jakby brudna. A czekaj, chyba już wiem, o co chodzi. Chyba już wiem, co trzeba zrobić. Trzeba koniecznie pójść tam, gdzie to był zmywak. I właśnie tutaj zastosować. I to powinno pomóc. Zgadza się? O! Jeden nie zauważył. Zrobię. Zrobione, to zrobione, więc pora tylko już eskortować tę skarpetę prosto do właśnie towarzysza, który dzięki temu da nam atrament. Zgadza się? A, czekaj, jeszcze muszę wysuszyć. Zapomniałem o tym. Miałem dać mokrą skarpetę, no żeż ja pierniczę. Proszę bardzo. No i mamy atrament. Idealnie się nada.
My dearest daughter, I heard from Carl. His condition is stable. He is still in the prisoner camp south of Reims. I hope to finally get permission to visit him. Thank you for the photo. It means so much.
No niestety, kolejny atak. Trzeba się chronić. O kurczę, wydawało mi się, że jakoś się ochronię przez te kule, ale dobra. A trzeba będzie próbować jeszcze raz. Szybko uciekamy, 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 uciekamy. No niestety, kolejny żołnierz zginął. Okej, coś to mamy i jest to jakby żołnierz... O, po co ja mówię? Hełm. Koksownik. Ten podziurawiony hełm wypełniono węglem i drewnia, drewnem na opał, tak by mógł służyć za koksownik. Zapewniał wtedy żołnierzom odrobinę ciepła, choć hełm wykonany był z metalu i był on w stanie skutecznie ochronić swych posiadaczy przed wrogimi kulami. No, niestety. I co, po prostu już nic z tego nie będzie. O, o. Trzeba było szybko uważać. Szybko kierujmy się do przodu, kierujmy się do przodu, kierujmy się do przodu. U. Dobrze. Okej, po problemie. No niestety, znowu było to.
O, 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 o. O, cholera. No tego nikt się nie spodziewał. Trzeba, trzeba się dostać się tędy. Ajajajajajaj. Okej, oj, kurde, znowu. Okej, jakoś to otworzyło. O, o. O, o. O, o. Lepiej szybko spierdalać, zanim to wszystko pójdzie drogą mak. Okej. Jakoś się udało. Dobra, ciśniemy do przodu. O Jezus Maria, to jest po prostu ciężki ostrzał. Zależy, ile trzeba jeszcze się utrzymać. O, jednak nie. Czy teraz trzeba ruszyć prosto do przodu? No dobra. Tylko zależy, jak to trzeba zrobić. O! Okej, już rozumiem, o co chodzi. A, czekaj, czekaj, źle to robię, źle to robię, źle to robię. Trzeba będzie jakoś się przedostać, ale jakim cudem... A, nie mam jakby szczudeł, to będzie coś potrzebne, ale co dokładnie? Właśnie niby co mi niby będzie potrzebne? Niby muszę coś do przycięcia, nie mam w ogóle tych obcęgów? Ale mam to, to, to jakiś gwizdek oficerski. Oficerowie otrzymywali gwizdki, za pomocą których dawali żołnierzom znak do szturmu. Dźwięk gwizdka ostro kojarzony był z koniecznością stawienia czoła nieznanemu, gdyż na jego dźwięk żołnierze musieli opuścić okopy i wyruszyć ku ziemi niczyjej. No niestety, a właśnie jakim cudem mam niby się przedostać tędy? Bo ja niestety się pogubiłem. Czekaj, chcę jeszcze popchnąć. Okej, teraz. Ale jak mi mam to zrobić? Chyba że mógłbym jakby udźwignąć prosto w górę. Czekaj, może jak zrobię prosto do przodu. Przepraszam, przepraszam. Może z powodu ciężaru? Nie, jednak nie. Jak mi mam to zrobić? A czekaj, chyba źle to robię. Ja naciskałem D zamiast spacja. Okej, już rozumiem, o co chodzi. O tak. A kogoś się pomyliło. To to rzucamy. I kolejne przejście zostało otwarte. To jeszcze weźmiemy na wszelki wypadek dodatkowy. Mamy, przejdziemy naprzód, przejdziemy naprzód. O! Okej, to coś pomogło. O, okej, mamy kolejne. Jest to list od żołnierza w Tunezji. dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Drogi ojcze, droga rodzino. Zimno mi. Ziemia, której bronimy, jest zamarznięta i pokryta śniegiem. Gleba przemarzła tak bardzo, że twardsza jest od skały. Nie sposób gnić nią łopaty. Siano jest tak dokuczliwe, że aż piecze w ręce. Mam nadzieję, że w naszej rodziny wsi sprawy mają się dobrze, a wy nadal od-, otrzymujecie połowę mojego żołdu. W innym przypadku dajcie mi znać. Ahmed. Dobra, już wiadomo, o co chodzi. I kolejne, o!
Po co mi jakaś złota moneta? Hmm. Jestem pewny, ale może się do czegoś przyda. A dobra, będzie trzeba znowu przejść naprzód. Ale zapewne będzie do czegoś potrzebne. Dobra, szybko przypinajmy. I gotowe. Kierujemy się dalej do przodu i... O, okej, rozumiem już. O, wiem jak to rozpędzić. To będzie mocne pierdolnięcie. A zatem... Bum. No i zrobione. Trzeba teraz pójść do przodu i kolejne. O, widzę jakąś porcję granatów. Czekaj, tylko to strącę. Dzięki. O, czek. O, nie, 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 nie to co chcę. Chciałbym tylko rzucić granat. Czy przedostanie się prosto przez tą dziurę? A, to trzeba kilka razy próbować. Nie, kurde, czuję się jak, jak gra Fragger. O, to kultowa gra. Dobra. Ciśniemy dalej do przodu. Jak na razie idzie wszystko zgodnie z planem. O, o. Mamy kolejny ostrzał. Dobra. Chowamy się. Poszło. Dobra. Oj, kurczę, no. Dobra, będę musiał odczekać niestety. Bo wydawało mi się, że już mogę iść od razu do przodu, ale na razie będę musiał odczekać. Dobra, teraz. Szybko w górę, w górę, w górę i teraz szybko na dół, na dół. No nie, nie, zaraz, reszta żołnierzy w ogóle się do mnie nie skierowała. Chyba będę musiał coś z tym zrobić. Ale jak? Okej, już widzę, o co tu chodzi. Szybko, szybko. Oj! Okej, wygląda na to, że będzie trzeba zastosować jakoś inaczej. O! Okej, już widzę, o co chodzi. Okej, to chyba trzeba tutaj rzucić i... Ale nic nie działa. A czekaj, trzeba będzie próbować jeszcze raz? A, wag... Przeciwwaga, okej, rozumiem. I to powinno pomóc. Dobra, się tu zachowamy. O, chyba wiem, o co chodzi. I gotowe. No i przejście, kolejne przejście zostało odblokowane. Tylko tutaj odblokujmy. I gotowe. No tak, zwykle ostrzał. Ciekawe, ciebie co właśnie znajduje się na dole. I widzę kolejną pamiątkę. O, chyba po raz pierwszy znalazłem pełną, pełną sekwencję, ale dobra. Kolorowa chorągiewka. Choć podczas pierwszej wojny światowej korzystano z alfabetu Morsa, komunikacja telegraficzna wciąż jeszcze była zawodna ze względu na problemy natury technicznej. Wykorzystano więc danych technik takich jak bębny, trąbki i kolorowe chorągiewki. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku o godzinie jedenastej za pomocą trąbki sygnałowej ogłoszono zawieszenie broni zwiastujące koniec wojny. Okej, rozumiem. Na szybko na górę. Ale właśnie, co mamy tutaj zrobić? Jakby tutaj wezwać? Okej, chyba wiem, o co chodzi.
A, nadanie właśnie te współrzędne, żeby uderzyła ta artyleria, zgadza się? Okej, chyba rozumiem, o co chodzi. Dobra, już ruszam do przodu. A, okej, trzeba iść tędy, ale czekaj, najpierw potrzebny jest kolejny granacik. Dobra, psinka, ty nigdy mi nie zawodzisz. Zatem kierujmy się właśnie tędy. Chyba że czy przypadkiem coś mi tutaj zaskoczy, Jezus Maria. Okej, już rozumiem, o co chodzi. A właśnie, czy przypadkiem mogę tam rzucić granat, że dzięki temu strąci? O, poszło. No to jak leci. Ej, psinku, uważaj! Miejmy nadzieję, że... Okej, dobrze jest, dobra, przynajmniej cieszmy się z tego, że przynajmniej on nie oberwał. Trzeba będzie cisnąć gdzieś tędy. Okej, już rozumiem. Trzeba będzie tutaj zamontować. A jeszcze tutaj trzeba coś przetransportować. A właśnie tutaj widzę amunicję. A kierujmy się, czy przypadkiem coś jeszcze tutaj znajdę. Jednak znajdę. I sobie to tyle. A akurat tyle. Dobra, sprawdźmy, co tutaj mamy. Kolejna porcja klucza. O, jeszcze tutaj się przekopię. I gotowe. A cześć, już przekopałem się wszędzie? Tak, przekopałem się wszędzie. A zatem przetransportujmy to i niech spokojnie zjedzie. Pięknie. Ale właśnie zanim się dostaniemy, będzie trzeba otworzyć właśnie tę szafkę. Z tym, gdzie właśnie jest e, potrzebny kluczyk. I mamy tutaj... Okej, już rozumiem, o co chodzi. A trzeba szybko odebrać telefon. O, trzeba celować ten młyn pod jakieś te drzewa. Już, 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 tylko wyceluję. Tylko jeszcze wezmę to. Teraz tutaj trzeba transportować. I gotowe. A zatem trzeba tylko wycelować. Dla przypomnienia, młyn. Trzeba namierzyć ten młyn. Gdzie on się w ogóle znajduje? Bo w sumie jakoś tego... O, już widzę. Dobra, wyceluję. Pomogło? No nie, to nie pomogło. Dziwne, dziwne, wydawało mi się, że jednak szybko przyceluję. A czekaj, było już coś tam mówione o... Okej. A czekaj, chyba wiem, o co chodzi. Źle to robię, nie powinien wycelować właśnie młyn, tylko musi wykierować... Tak. I tam, gdzie drzewa. O, tu tutaj. Trajektoria, okej, teraz już rozumiem.
Emil's precision cannon firing enabled Freddie and his regiment to reach the rear line unharmed.
Ha ha ha! Bravo, Freddy! Emile, thank you very much, my friend.
The military hierarchy heard of their feats in battle and decided to decorate the two friends for their bravery. Emile received good news from Anna. Karl was recovering nicely. He was even walking again. Meanwhile, the battle for Verdun only grew longer and bloodier. The death toll was staggering, seventy thousand per month. Almost one Frenchman and one German every minute, and it went on for ten months, day and night.
Ciąg dalszy nastąpi.